Króluj nam Chryste! Jak ktoś nie wie, to odpowiadamy zawsze i wszędzie. Nowy tydzień naszego życia, nowy czas, Duchu Święty. Wzmocnij nas, przyjdź i wypełnij nasze serce, nasze myśli, bądź cały w nas. Dzisiaj Ewangelia mówi o biedzie. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Sami nie wchodzicie i innym nie pozwalacie wejść. To jest... Cała Ewangelia jest biada, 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 biada. Bardzo poważna sprawa i my się też z tym zmagamy. Zamykanie drzwi. Dlaczego? Zamykam drzwi, bo nie zachowujesz prawa Bożego. Zamykam drzwi, bo jesteś zły. Zamykam drzwi, bo jesteś nieprzyjacielem mojego przyjaciela. I tak dalej. Mamy różne wymówki, żeby komuś zamknąć drzwi. A Jezus jest pomysłowy, żeby otwierać drzwi. Cokolwiek się dzieje, On ma serce dla każdego. Tam, gdzie my wykluczamy, On dla tej osoby ma otwarte serce. To jest niepojęte. Jak ktoś nie zachowuje przykazań Bożych, Jezus ma otwarte serce. Jak ktoś nie chodzi do kościoła, ma otwarte serce. Jak w tym domu było samobójstwo, ma otwarte serce. Jak tu się rozwiedli, Jezus ma otwarte serce, otwarte dłonie. A tam jest jeszcze jakiś inny gorszy problem. Tutaj są w więzieniu, a ma otwarte serce. Jezus o tym mówi. Nie zamykajcie drzwi. Bo faryzeusze, uczeni w piśmie, kapłani, zrobili to, żeby zamykać drzwi. W imię prawa Bożego, w imię swoich pomysłów, interpretacji i tak dalej. Jezus przychodzi mimo drzwi zamkniętych, najpierw do apostołów i tak robi z każdym. Nieważne, czy ma zamknięte serce, czy gdzieś wykroczenie jakieś zrobił, czy coś się nie zgadza. Jezus przychodzi mimo drzwi zamkniętych. To jest działanie Boże. Wielu to nie pasuje. Chcieliby takiej sprawiedliwości Bożej, że jak ktoś ma zamknięte serce, zamknięte drzwi, to Bóg takie domy omija, a tam, gdzie my jesteśmy prawi, to tam wchodzi. To nie jest Ewangelia. Stety czy niestety, ja uważam, że na szczęście to nie jest Ewangelia, bo to, że Bóg przychodzi mimo drzwi zamkniętych, to dzięki temu przychodzi do mnie. Bo jestem słaby i grzeszny i dzięki temu Pan Jezus przychodzi do mnie. Popatrz, jak o tym myślisz, jak jest twoja, jaka jest twoja postawa wobec tego, jak Jezus działa. Masz drzwi zamknięte czy drzwi otwarte, bo ktoś coś tam e, nie tak robi w naszym uznaniu.
W uznaniu Kościoła, w uznaniu prawa Bożego. Tak jak to mówili dokładnie faryzeusze. Niech to będzie nasza refleksja, by budzić serce miłosierne do naśladowania Chrystusa. Błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przesyłam Wam uśmiech, serce. Niech ono rozbrzmiewa w naszym życiu, w naszym sercu. Budźmy się do otwartości. Poniżej mamy teledysk Mocny w duchu, kolory. Niech ten śpiew dzieciaków, zaangażowanie obudzi nas do entuzjazmu, do tego, żebyśmy byli ludźmi nadziei. Pomódlmy się razem z nimi. Do zobaczenia.